W sumie trzy najcieplejsze dni w roku to już są za nami, nie? Które były w zeszłym tygodniu.
Sponsorem programu jest Orlen, sponsor generalny Igrzysk Europejskich Kraków Małopolska 2023.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Dla nas oczywiście to nie było nic nowego, bo no, już od jakiegoś czasu można zauważyć, że skoki narciarskie no, są takie rozgrywane w trochę wietrznych i loteryjnych warunkach, ale dzisiaj dopóki było bezpiecznie, no to wszystko było w porządku. Później chyba sędziowie, nie wiem, nie widziałem tego dokładnie, też nie widziałem jak to wszystko wyglądało na monitorach i jakie były prognozy, ale być może po prostu no, było tak, że nie było to już do upilnowania i dlatego sędziowie zdecydowali się na przerwanie konkursu.
Czułeś się w klimat igrzysk, czy tutaj nie można się czarować, to jest nadal czerwiec i to jest trochę wynaturzenie?
Czy no, ja to traktuję bardziej jako takie wyzwanie, no bo czerwiec dla mnie to jest budowanie takiej dobrej dyspozycji. Daję sobie zazwyczaj takie cele techniczne, które chcę realizować i czasami potrafię je szybko, szybko załapać, szybko coś po prostu poprawić, a czasami to trwa dosyć, dosyć długo. No teraz jestem na takim etapie, że to trwa dosyć długo. No ten skok próbny to pokazał, że ta dyspozycja jest taka sobie, powiedzmy, ale okej, no jestem tutaj na skoczni, gdzie lubię skakać, w miejscu, gdzie się urodziłem, gdzie się wychowałem i po prostu zrobię co będę mógł.
Kamil, ale chyba nie jesteś przyzwyczajony do skakania przy takich pustych trybunach. Fajnie, że postawili te trybuny, miało być pełno, bo tak zapewniano, że bilety pójdą i gdyby nie twój fanklub, to <laughs> pewnie byłoby tu jeszcze bardziej pusto.
Tak się wydaje, że jest pusto, bo rzeczywiście tych trybun narobiono dosyć sporo, ale kibice dopisali, bo jak później można było zauważyć, jaka była kolejka do wyjścia. Ale poza tym, nie no, Mistrzostwa Polski czy jakieś tam podrzędne Puchary Świata, <laughs> nie? Żartuję oczywiście. Nie no, bywają miejsca, gdzie jest mniej kibiców, ale dla nas jest fajnie, że w ogóle coś się dzieje tutaj. Była muzyka, było trochę ludzi, była atmosfera.
Pozwalasz sobie na błędy, czy wszystko musi być już idealnie w czerwcu?
No zawsze chcę, żeby było idealnie, natomiast teraz staram się, nie jest to łatwe, ale staram się do tego podejść z dużym dystansem, że nawet jak coś nie wyjdzie, a nie wychodzi teraz, no to jest okej, to jest czas na to, żeby właśnie coś poprawiać, próbować, no i tak. No.
Taki mamy klimat, taki mamy czas, nie?
Kamil, drużynówka znika, coś, co zawsze emocjonowało nas wszystkich z Igrzysk Olimpijskich. To dobre posunięcie, jeżeli chodzi o MKOL i FIS?
Znaczy nie powiem, czy to jest dobre, czy to jest złe posunięcie, bo nie chcę tego komentować w taki sposób. Powiem tylko, że ja bardzo tego żałuję, bo ja osobiście drużynówki uwielbiam w takiej formie, jakie były do tej pory, czyli 4 zawodników po 2 skoki, daj Boże. I zawsze z tym wiązało się dużo emocji, dużo takiego zaangażowania właśnie mentalnego i zawsze to uwielbiałem. Dlatego jest mi bardzo tego żal i szkoda, że nikt tego nie konsultował, nie poddał pod dyskusję właśnie z zawodnikami.
Robi się jeszcze groźniej, bo podobno może was tylko trzech będzie jeździło na Igrzyska Olimpijskie. Tak Sandro Pertile mówi, że mają być kwoty startowe wprowadzone, bo została ograniczona liczba zawodników w ogóle w skokach narciarskich na igrzyskach. Robi się ciekawie.
Dopóki, wiecie, nie zaczną jeździć sami działacze, to jeszcze będzie dobrze, nie? <laughs> Także może to nas ominie.
Kamil, chciałem zapytać o te Igrzyska Europejskie, czy fakt, że na nich skoczkowie mogą zdobyć medal jeszcze rzadziej niż na Igrzyskach Olimpijskich, bo najpewniej jeden, jedyny raz będą one, ta dyscyplina nasza na Igrzyskach Europejskich, czy dla Was to jest jakaś dodatkowa motywacja, że to jest po prostu coś wyjątkowego zdobyć medal na Igrzyskach Europejskich, bo na przyszłych już skoków najpewniej nie będzie.
Czy ja osobiście podchodzę do tego jako do, tak jak powiedziałem, do takiego dużego wyzwania, bo czas, w którym się znajdujemy, to nie jest czas, gdzie ja po prostu jestem wyświeżony, w super dyspozycji, przychodzę na skocznię, mając po prostu totalny taki luz, pewność, że wszystko idzie tak jak trzeba. No teraz jestem w okresie, kiedy no mało rzeczy wychodzi tak, jakbym chciał, a dużo rzeczy muszę kontrolować, nad wieloma rzeczami pracuję, ale z drugiej strony tak, no chcę wygrać, zawsze chcę być najlepszy, natomiast nie zawsze się to da. A tutaj dodatkową jeszcze motywacją jest to, że te zawody są w Zakopanem, tak jak powiedziałem, gdzie uwielbiam skakać przed własną publicznością, w fajnej atmosferze. No i mam nadzieję, że takie igrzyska nie będą tylko letnie, ale również się pojawią kiedyś zimowe igrzyska europejskie. To by też było spoko, nie? Może właśnie włodarze FIS-u powinni iść w tą stronę, a nie ucinając po prostu rzeczy, które są, a rozbudowywać to w jakiś sposób, no bo myślę, że to tak by było fajnie, nie?
Ale czy przypuściłbyś, że kiedyś, że na przełomie czerwca i lipca w Zakopanem będzie aura taka, że czasami ja pamiętam zawody Pucharu Świata Zimowego w Wiśle, żeby było cieplej niż jest dzisiaj, czy będzie w sobotę?
Czy ja tu się wychowałem i dla mnie to nie jest nic nowego. No, my mamy w sumie 3 najcieplejsze dni w roku, to już są za nami, nie? Które były w zeszłym tygodniu. A za chwilę zaczyna się okres grzewczy, także kto tam zamówił opał, no to jest już bezpieczny, nie? No. Ja zamówiłem w każdym razie. <laughs> Dzięki, do jutra.